Kurwa, synu, co się dzisiaj dzieje?
Kurwa, żeś zostawił taką memkę.
Ojciec już szkolił, gdzie jest amunicja narysowana. Dobra, no kowal dwóch nie zabije. Flash. No nie zabije, nie tym razem. Ajajaj, panowie, karamba.
pięćdziesiąt trzy, kurwa, w pięciu. Ja pierdolę.
Weźmy jeszcze dwie rundki, wygrajmy, żeby było łatwiej trochę. Co?
O.
I to i tak będzie katorga.
Terror mamy lepsze. O wiele. Synek, A W P dla ojca.
Żabki poszły na start, kurde. Za dużo...
A ja kurwa to?
Masz famasa, leży tam.
A ta? Broń papuga.
No ma kurwa no Famasa, no ale kurwa.
O, Kowal, uważaj, proszę cię.
Chujowy teraz.
Nice. Jest sam ojciec.
Jest.
U mnie nikogo nie ma. Ty nosice, nikogo tu nie ma.
O, super, super, super.
Idź ci
Podchodzi ci.
Kurwa jest!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden u mnie, jeszcze jeden u mnie.
Tom, info.
jeden A, jeden B.
Albo to ktoś przodowywał na midzie.
Jest tam daleko pod kładką.
No to, ej, kurwa.
Sneaky biki like.
No nie, nie jakoś losu.
Chyba poszli od synka, uważajcie.
Ktoś mid patrzy.
Ej, nikt nie patrzy. A nie, dobrze.
Kobalt.
Kobold zawodowiec.
Gdzie ty się patrzysz?
<laughs> Synek ma autyzm. On teraz sobie hopsa wesoło.
Jeden jest tak, raczej jeszcze jeden mid.
<laughs> Ja nie wiem, co się dzieje.
A ja się kitam tylko i tyle.
No najgorszy został, trzy fragi ma.
Synek, co ty kurwa robisz?
Taś, tasi.
Kontencik.
Synek ma downa chyba.
Się.
Kurwa.
Boże, kochany, co ty robisz?
Co ty robisz? Co ty robisz? I teraz jeb.
Coś mi tu cyka. <laughs> Jeb.
Kurwa.
No, jeszcze jedna i git. Potrzebuję dropa.
Matka tego mida trzeba grać tak ofensywnie, trzeba tam wiebać.
Mhm, tak, tak, tak.
Ja, ja ci dropnę, ja ci dropnę.
O Jezu, wuja został ten synek. Chowaj, chowaj się.
M K nawet.
Co?
O kurwa, skumo.
Wuja za skautem.
Kurwa, mam za dużo snajperek. Ja pierdolę.
Trzeba było im tu piknąć, po co zasmokowałeś?
Był tam.
Po, po prawej.
O, Zynpad.
A, ej, zajebiście, kurwa.
Jeszcze jedna idzie jest na pewno.
Chodź mi rampę. Co, drabina?
Flesza dostałem.
Ojciec, be careful. Be careful, ojciec.
Chowaj się, ja go zabiję.
Kurwa, zabij go.
Jeszcze jeden, u mnie.
Na A. Jeszcze jeden na A.
Mit, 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 mit!
I nam idzie.
Jebaniec przez smoka przeszedł, no kurwa mać.
Kurwa, przeszedł czy nie przeszedł?
Jest na pod dziurą, za tobą ojciec, za tobą!
Patrz, patrz.
Poszedł na B. Dawaj, bo splantują zaraz.
Minęliście się.
No, drugi podchodzi już B. Z paką. Ajajaj.
Kurwa, dwóch jest tam. Jeden obity, obity jest. Za wentylatorem.
Pistolet może. Uuu!
Brawo.
Brawo, kobalt.
Brawo, brawo Kobalt, dokładnie.
No nie podniecaj się, koń... Matka zaraz nam spierdoli. A nie, nie spierdoli, piętnaście pojest.
<laughs>
Synek. Synek, kurwa.
Jeden ammo miałem, kurwa. Ty tego nie widziałeś.